Podsumowanie. Pogoda to stan atmosfery, wynikający z zjawisk zachodzących w troposferze w danym miejscu i czasie. Do składników pogody zaliczamy temperaturę powietrza, ciśnienie atmosferyczne, siłę i kierunek wiatru, wilgotność powietrza, opady atmosferyczne, zachmurzenie, czas i kąt padania promieniowania słonecznego i tym podobne. Głównym, prawie jedynym źródłem ciepła na Ziemi jest promieniowanie słoneczne. Temperatura na Ziemi zmienia się w ciągu doby i roku. Jest różna w zależności od szerokości geograficznej, na co ma wpływ kąt padania promieni słonecznych na powierzchnię Ziemi oraz wysokości nad poziomem morza. Chmury utrudniają przedostawanie się energii słonecznej do powierzchni Ziemi i utrudniają ucieczkę ciepła z Ziemi w przestrzeń kosmiczną.